Cześć kochani, czy lubicie malować i kolorować kredkami? Ja uwielbiam. Dzisiaj wyczarujemy takie magiczne, kolorowe kredki. Potrzebne do tego będą nam kolorowe barwniki, słomki pocięte na kawałki, naczynie z wodą, pojemnik do robienia lodu i łyżeczka do mieszania. Zaczynamy! Do naczynia z wodą wlewamy barwnik. Ja wybrałam kolor zielony. Teraz mieszamy barwnik z wodą. Widzicie, jaki piękny kolor zielony powstaje? Mieszamy, żeby barwnik się cały rozpuścił. O tak. Teraz naszą zieloną miksturę wlewamy do pojemników od lodu. Hop. Uważnie, żeby nie wylać. Ja zrobiłam sześć pojemniczków, zostawiłam resztę na kolejny kolor. Teraz wkładamy słomeczki. I jeszcze jedna. Świetnie. Kolejny kolor, jaki wybrałam, to kolor czerwony. Powtarzamy czynność, wlewamy barwnik do wody i mieszamy. Szybciutko mieszamy, żeby barwnik się rozpuścił. I wlewamy do pozostałych pojemników od lodu. Hop. I wkładamy słomeczki. Nasze magiczne mikstury wkładamy do zamrażalnika i czekamy, aż zamarzną. Nasze kredki będą bardzo zimne. Wyciągamy zamarznięte nasze kolorowe kostki. Dotknijcie je, jakie są zimne. Możecie też polizać, ponieważ są w nim barwniki spożywcze, ale nie mają smaku.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie.
Zaczynamy malować. Ja namaluję kwiatuszki.
Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co Co chcę. Namalują domek i na płocie kota i wesołe słonko na pochmurne dni. A gdy w kosmos lecieć przyjdzie mi ochota, prawdziwą rakietę namalują mi. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie.
A wy co namalujecie? Jest dużo możliwości.
Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Życzę Wam miłej pracy. Do zobaczenia.